Dzień dobry, cześć, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj sobie porozmawiamy o zapachu marki Prada Infusion de Fleur Orange. Obiecałem Wam, że będzie saga Prady Infusion, więc przychodzę z kolejnym zapachem i powiem Wam szczerze, że mam tutaj takie i mech, i okej, bo mam tak naprawdę dwa zamienniki. Jeden jest wycofany, drugi jest bardzo tani i też nie widziałem go, żeby był. Ale może gdzieś tam na O L X-ie dorwiecie, ponieważ nie jest to zapach, którego nie znamy. To jest bardzo powtarzalna nuta, to są bardzo powtarzalne wonie. Więc zacznijmy sobie może najpierw od fragrantiki. Nuty głowy mamy tutaj neroli, mandarynkę, nuty serca, kwiat pomarańczy, jaśmin, tuberoza. Mamy nuty pudrowe w bazie i serenolit. Serenolit pachnie jak piżmo, ale bardziej takie owocowe. Nie jest to w moim odczuciu coś, co jest bardzo otulające. I tak jest jesień i za chwilę zima i mówię tutaj o zapachu bardzo mocno wiosenno-letnim, natomiast y, chcę być fair i chcę po prostu zrobić tą sagę o infuzjonach, które lubię. I tak naprawdę jeśli lubicie te nuty, to po prostu używajcie nawet w zimę, bo czemu nie? Kto wam zabroni? Taka jest prawda. Zapach jest z nami od dwa tysiące dziewiątego roku, więc już kawał czasu moim, w moim odczuciu. I przechodząc do nutek od góry, mamy tutaj mandarynkę i neroli. Jak najbardziej to otwarcie jest bardzo mocno nerolo mandarynkowe, bardzo mocno rześkie, kwiatowe, bardzo optymistyczne. Kwiat pomarańczy, jaśmin, tuberoza. Nie wiem, czy tutaj jest jaśmin. Może trochę, bo faktycznie jest tutaj wydźwięk taki lekko wodno-kwiatowy. Na pewno osładza trochę tą kompozycję całą. Kwiat pomarańczy z nami jest przez cały czas. Neroli tak samo. To wszystko gdzieś tam ma tą spójność. Ten sam mianownik, czyli właśnie ta pomarańcza z takimi białymi kwiatami, bym powiedział. No i mamy nuty pudrowe, no i to piżmo takie bardziej owocowe. Nawet niektórzy mówią, że to pachnie ten serenolit jak taka skóra, tylko nie skóra, że skóra, tylko że skóra nasza, skin. Nie czuję tutaj nuty pudrowości, wręcz przeciwnie, ja bym powiedział, że to jest zapach bardzo taki ostry, trochę taki surowy, wytrawny. Wytrawny, pomarańczowy, bardzo wesoły, bardzo energiczny, dodający energii, tak bym to określił. Natomiast w końcu jak to pachnie? Pachnie to po prostu jak pomarańcza, jak kwiat pomarańczy, jak tuberoza, jak zielone liście właśnie kwiatów pomarańczy, jak białe kwiaty. Właśnie tak pachnie, pachną te perfumy. I specjalnie nie kupiłem flakonu, tylko odlewkę. I to tylko pięć mililitrów, którą już prawie tutaj mam na wykończeniu.
do testów, ponieważ nie jest to nic odkrywczego, a z drugiej strony jest to bardzo ładny zapach. Trochę mi przeszkadza, przeszkadza ten początek. On jest ostry, tak jak lubię, on jest bardzo cytrusowy, bardzo rześki, bardzo taki kwiecisty, ale on ma trochę takiej woni kolońskiej, jeśli wiecie, o czym mówię. Coś w stylu przemysławki, bo tak mi się łatwiej odnieść, żeby, żeby też mieliście mm, świadomość tego, jak pachnie otwarcie i jak pachnie przez około godzinę na naszej skórze. To potem gdzieś tam pójdzie w tle, ale cały czas jest ten wyraz właśnie taki wodno-kolońsko-pomarańczowo-białokwiatowy. I tak i nie, na pewno bym nie chciał mieć całego flakonu, no bo bym nie zużył tego. Jest to zapach po prostu ładny. To nie jest zapach na śluby, to nie jest zapach na spotkania biznesowe. To jest zapach, który po prostu dla siebie, dla samych siebie będziemy nosić. Co do projekcji, ona jest wyczuwalna, jak w przypadku każdego infuzjona Prady. Faktycznie wyczuwa to otoczenie i bliskie otoczenie. Po około trzech godzinach zaczyna się ta bliskoskórność, ale taka, że faktycznie ktoś, kto jest obok nas, jeśli rozmawiamy, to, ta, to gdzieś tam się ta woń przypomina i wyczuwa ta osoba. Później po około pięciu, sześciu godzinach, no myślę, że pięciu godzinach już jest zapach bliskoskórny i czujemy tylko my. Natomiast wchodząc do rozgrzanego samochodu, czy wchodząc do pomieszczenia, gdzie jest ciepło lub w momencie, kiedy się spocimy, kiedy nasza skóra jest rozgrzana, on znowu zaczyna gdzieś tam nam przypominać o tym, że myśmy właśnie się opryskali tym zapachem. I ta woń tych białych kwiatów, tej pomarańczy, tej neroli jest bardzo oczywista. To nie jest zapach, jak już wcześniej powiedziałem na początku, którego my nie znamy. Oczywiście znamy tę woń i na przykład mam tutaj, przyniosłem sobie Zarę, uwaga, Zara, Fleur de Orange, o tej samej nazwie, o tej samej nazwie perfumy, które pachną niemalże identycznie. Fleur de Orange od marki Zara jest jeszcze bardziej taki, bym powiedział właśnie, tutaj jest bardziej ta pudrowość niż w Pradzie Infusion Orange. Tutaj bym powiedział, że jest bardziej otulający i taki cozy, porównując oczywiście do Prady Infusion Orange. Tak bym to nazwał. Natomiast jest jeszcze jeden zapach, który pachniał wręcz no prawie tak samo właśnie jak Prada. Jest to Jo Malone London French Lime Blossom. Jest to zapach, który został wycofany z tego co wiem. Jest o tym film na moim kanale. I jest właśnie to, co powiedziałem Wam w tamtym filmie, że jest to ładny, piękny zapach, ale na dłuższą metę mnie on trochę męczył, bo ja szukam w zapachu czegoś, czego nie znam.
Dlatego ta Prada jest ładna, ale na dłuższy moment nie do końca. A szkoda, bo tak naprawdę większość zapachu Infusion Prady bardzo mi się podoba. Jeszcze mam do zrecenzowania irysy. One są na moich shortach, one były na moim Instagramie, już i o nich opowiadałem, natomiast tutaj jeszcze się muszę zmusić, żeby trochę ponagrywać o tym. Jest jeszcze chyba Figa, z tego co wiem, z Infusion. Ten taki chyba fioletowy, zabijcie mnie, bo teraz, teraz sobie nie umiem przypomnieć, jak on się nazywał. Natomiast w ogóle te nuty, które tam są, totalnie do mnie nie przemawiały. Ludzie mówili o nim, o tym fioletowcu, że on pachnie po prostu jak coś zakurzonego, jak coś starego, jak coś takiego vintage retro. To, to może być niszowe i to może się podobać. Natomiast nie wiem, czy chciałbym wydawać pieniądze na coś, co już z buta, już z reguły, że tam jest nuty takie skórzane, takie przykurzone, takie stare i vintage. No nie, to nie są moje nuty, ja bym nie chciał tego poczuć. Nie są to moje zapachy, nie lubię tego, czuję w niepokój. Ja już też Wam mówiłem o tym, że nie czuję się dobrze w takich zapachach. Ja bardzo, bardzo, bardzo wystrzegam się tego typu nut. Lubię zapachy i perfumy, które są po prostu ładne. I może są oklepane, może są proste, ale one są ładne. Dla mnie zapach kościoła, zapach skóry, zapach mm, takich retro, vintage czy niszowe takie tego typu zapachy nie są ładne i nie podobają mi się i nie będę ich nosił. Także tak, dziękuję za dzisiejsze oglądanie, a my widzimy się w kolejnym filmie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz obserwacji mojego Instagrama i łapki w górze. Trzymajcie się, cześć!